Niekończący się remont kaponiery to przykład urzędniczej niekompetencji. Zamknięty samorząd urzędniczy czy otwarty samorząd mieszkańców. Trzeba wyjść z klatki powiązań. Jestem wieloletnim mieszkańcem, 30 lat mieszkam już na Jeżycach. Prowadzę na Jeżycach własną działalność. Od 25 lat z tej działalności żyję. Potrafiłem utrzymać się na rynku mimo różnych zawirowań, mimo trudnej sytuacji. Przewietrz Poznań. Głosuj na listę numer 7. Mariusz Domański, numer 1 na liście. Odrzuć układy i kolesiostwo.